Cześć, z tej strony Ewa. W dzisiejszym filmie pokażę instalację programu do projektowania haftów Janome Artistic Digitizer Junior. Program może zostać zainstalowany na komputerach typu Mac oraz komputerach z systemem operacyjnym Windows. W skład produktu wchodzi płyta instalacyjna, instrukcja instalacyjna oraz kod aktywacyjny. Program może zostać zainstalowany na wielu komputerach, jednak w jednym czasie uruchomiony tylko na jednym. Przechodzimy do instalacji. Ja będę instalować program na komputerze z systemem operacyjnym Windows. Płytę mam już umieszczoną, wyrażam zgodę na wprowadzenie zmian na komputerze. Klikam dalej. Na tym etapie akceptuję warunki umowy licencyjnej. Wybieram lokalizację, gdzie program zostanie zainstalowany. Przechodzę dalej. W kolejnym oknie określam, jakie formaty plików program będzie otwierał. Opcja pierwsza dotyczy plików z rozszerzeniem draft. Opcja druga będzie otwierać wszystkie pliki hafciarskie. Ja wybieram opcję drugą, jest ona pełniejsza, pozwoli mi otwierać więcej plików. Konfiguracja została zakończona, a więc instaluję program. I zamykam kreator. Teraz możemy przejść do otwarcia programu. Przy pierwszym uruchomieniu należy wprowadzić numer seryjny produktu i kod aktywacyjny. Aby wprowadzić kod aktywacyjny, klikamy z prawej strony u dołu ekranu rozwijane menu, a następnie ikonę klucza. Otwiera nam się okno i tutaj wprowadzamy numer seryjny produktu, poniżej kod aktywacyjny. Jak widzicie, ja już oba kody wprowadziłam. Klikam teraz aktywację. Po aktywacji klucza będzie on zawsze uruchamiał się z komputerem, a więc nie będziecie musieli wprowadzać ponownie kodu aż do momentu wylogowania się. Wylogowanie jest niezbędne, jeżeli będziecie chcieli przełączyć się na pracę na innym komputerze. W tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.